Siemanko widzowie, Berry Berry Dikus Dikus Bombikus. Dzisiaj jesteśmy w, no właśnie, 99 nocy w lesie i jesteśmy z naszym widzem i z młodym P. Dzisiaj będziemy nagrywać, znaczy z panem Gołcikiem.
Panem Gołcikiem.
<laughs> Panem Gołcikiem, jak to się mawia. I dobra, i także tutaj o to chodzi, żeby przetrwać 99 nocy. My mamy 104, znaczy ja mam 100, 147 nocy. A my se ścinamy drewienko i teraz wkładam je do ogniska. Znaczy teraz do workbencha.
Widzowie, otwieramy tę skrzyneczkę właśnie. Dostajemy karnister z paliwem. Dobra, ale tutaj mamy stare radio.
Dobrze. Widz tam ścina, podnosi sadzonkę i ją sadzi.
O.
Dobra. Ja daję do workbencha i robimy mapkę. Proszę bardzo. Czekaj, ja muszę ciebie na maksa pod...
Tak, ja idę z dużą dostawą do workbencha drewna i tak.
Dobra, czekaj.
Jak dopalimy teraz na trzeci poziom, to pójdę po kit. Już.
Dobra, prosił bardzo, mapka. Okej, oczywiście palimy krzesełka.
Dobra, ja idę w ogóle po kit.
<laughs> Palimy krzesełka, nie?
Tak, nie, nie pal.
<laughs> Dobra,
Nie, do craftingu, dobra.
wkładam krzesło. To jest nowa gra.
Ja lecę po wioskę Dino.
To jest nowa gra, widzowie, na kanale. Skrapy, dobra, ulepszamy crafting do rzemiosła. Teraz
Chodźcie, wilki, króliki, chodźcie.
śrubki potrzebujemy. A ja idę po króliczka. W ogóle pan Gołcik, czy ten młody P w końcu, ma klasę cyborga i to jest bardzo dobre, jakby ktoś nie wiedział.
A jaki czas?
A ja mam gamblera, tylko... No, proszę, tutaj się mi... Ale za to ja mam Skibidi Toileta w Steal a Brainrot. Widzowie,
Ej, ja też będę mieć. Ja też będę mieć.
no, <laughs> super, dobra. No, chodź króliku, chodź. Mam wungiel, ale królika nie mogę pokonać. Króliku! No nie, no nie ma.
Dobra, ja sadzę kwiaty na całej mapie.
No chyba jaja.
Ej, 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 no tak to się nie odzywaj.
Dobra. <laughs> Okej, ale nieważne. Mamy wungiel, wkładamy wungiel.
O, ja pokonuję kultyzm, ja pokonuję kultyzm, bo koło mnie są.
Dobra. Ja idę po pana królika. W pierwszym dniu w ogóle nie ma jelonka naszego ukochanego, więc my sobie możemy spokojnie pójść po króliczka.
Dobra.
Chodź, króliczku. Chodź, chodź. No chodź.
Ja idę z...
Króliczo stopa, królicza stopa. Nie no, nie ma królicza.
Dobra, widzę, musimy dostać z tego good sack. Please, good sack. Bandaż dostałem, ej, to jest very good. To jest naprawdę bardzo dobre.
Okej, a ja dostaję tutaj, teraz dostaję króliczą stopę. Uwaga. I zostawiacie suba, jak teraz dostaję króliczą stopę. Pam. Nie no, nie, nie, widzowie, nie zostawią suba, jak ja nie dostaję króliczej stopy.
No nie, no jak ty nie zostawił suba? Widzowie, zostawcie suba. Dla nas, bo my się bardzo staramy.
No, my się staramy na odcinki, tylko króliki dla nas się nie starają.
Widzowie, a jak ja nie, przez taki długi czas nie nagrywałem, to
To zostawcie młodemu
przez ten cały czas właśnie grałem w 99 Night w 99 i właśnie przez ten czas, no i właśnie będziemy też z tego nagrywać. Ej, dobra, ej, chłopaki, musimy wziąć dopalić na kolejny ogień, więc tak.
Tak, tylko ja muszę znaleźć króliczą stopę, bo króliki mi...
No ale to się potem robi.
No okej, ale ja w nocy szukam, jak ja nic nie widzę. No nie mam, znowu nie mam króliczej stopy. Przyszedł dzień, przyszedł handlarz, a ja potrzebuję króliczą stopę.
Poczekajcie, widzowie, na chwilę.
Chodź, króliku, chodź, króliku. Panie króliku, czy ja bym...
Dobra, ja myślę, że mojego laserowego działa nasze króliczki. Tutaj.
No nie, no nie mam królika. A co tutaj jest?
Bum.
Dzień dobry, mam skrapy, ale to są takie, co dają jeden.
Kurde.
I to ich się nie bierze. Dobra. Ja. Auć, auć, wilku.
O, mam króliczą stopę.
Wilku, czy ty mnie możesz nie bić? Proszę.
Mam króliczą stopę. Ej, będziemy musieli w ogóle oswoić sobie wilki, bo one bardzo pomagają.
No. Ty tylko ja.
Ej, poczekajcie, widzowie. Poczekajcie, widzowie.
Tylko ja muszę króliczą stopę. Króliczą stopę. Najlepiej to by było live'a z tego nagrywać. Jak robimy serio te 100 nocy. Jest! Królicza stopa. Idziemy, widzowie, do handlarza. Tutaj jeszcze se skrzyneczkę przy okazji otworzymy. Dobra, otwieramy skrzyneczkę. Proszę, proszę.
Dobra, widzowie, już wróciłem. Byłem tam, no, dobra, wróciłem po prostu. Będziemy musieli coś sobie zjeść. No daj mi dobrą siekierę czy włócznia?
Dobra, ja mam starą pałkę. Znaczy pałka za pałka. Czekajcie, nie. No, pałka za pałka, czyli wędka.
Kurde.
Dobra, panie handlarzyku.
Ej, nie wiem.
Panie handlarz... Gdzie ja w ogóle idę? Gdzie jest nasz ogień?
I czemu ja...
Aha.
Ty, mi się... Kontrol chcę nacisnąć, bro. Ty no, zamknęła mi się mysz, bro.
Co ty tam?
No aha.
Dobra, ja idę do pana naszego handlarza.
Wiesz? Kurde, widzowie, mamy taki problem. Mamy taki problem.
Zabieram ci skórę wilka.
Ej, weź, weź, kurde.
To była twoja skóra wilka, czy nie?
Kurde, kurde. Co?
Brałeś skórę wilka?
Widzowie, mamy bardzo duży problem.
A to ja odkładam. Nie wiem, kogo to było, ale odkładam.
Bo tu mi się zablokował ekran właśnie. Właśnie mi się zablokował ekran.
O, fajnie, nie?
Nie, no naprawdę.
Super.
O, dobra. Mam, dobra już. O kurde. Dobra, ja idę po kit, po mięsko. Ej, ja idę sobie oswoić.
Dobra, ja tutaj daję nasionka.
Ja idę sobie w ogóle oswoić, bo ja muszę sobie oswoić ten pieska.
Dobrze, znaczy wilka chyba bardziej niż pieska.
No sorry, sorry. Tylko na początek muszę jeszcze znaleźć tamtą rzecz, gdzie są.
Dobra. Ja idę do Kidosa. Znaczy Kida, no. Noc się zbliża, mnie to nie obchodzi. Okej, otwieramy se skrzyneczkę. Dawaj coś, dawaj coś, dawaj coś.
Ej, w ogóle, ej, jak będzie karnawał, to weźcie tam pójście, bo tam te 5 candy cornów można tak łatwo zdobyć. Po prostu.
Dobra, poczekajcie, bo...
Dlaczego ja nie mogę?
A, bo zaraz jeleń mi przyjdzie. Gdzie jest nasz ogień? Tam, dobra, no to dobrze idę.
Aha, ja odwalam jakieś ustawienia. Dobra. Widzę, przepraszam za tą, wiecie, no, przerwę jakby. Dobra.
Pyk, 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 pyk.
Za chwilę sobie pójdziemy po wilka.
Co ja tu miałem? O.
A właśnie to i tak wygląda po pierwszym dniu jakby. I dobra, musimy zrobić. Ej, czemu my nie mamy tarczy słonecznej?
Nie wiem.
Ja buduję tarczę.
Dobra, a ja mam pytanie, czy są tu jakieś pumpkiny? Są tu pumpkiny, tylko ja oczywiście jestem ślepy.
Czemu ja nie mam?
Good 1 Smurfall zbudował tarczę słoneczną.
Aha. No dobra, no.
<laughs> Dobra, my musimy ulepszyć naszego workbencha.
Lecę po mojego psiaczka. Mysiaczka.
Co się stało?
O, psiaczek, gdzie jest jakiś psie?
A ty brałeś skórę wilka?
Co?
Ty brałeś...
Tak, no ja już wziąłem do handlarza.
Aha, to nie wiem, kogo to jest. To jest widza chyba.
Nie, no koło mnie jest, ja nie mogę, koło mnie jest, no czemu ty głupi, nie no, goni mnie, widzę, goni mnie właśnie, chciałem sobie w nocy oswoić, dobra, weź już, weź.
Ja idę do skrzynki, skrzynko.
Znikniesz, znikniesz za chwilę, za 3, 2, 1 znikasz.
A, wilk mnie goni.
Dobra. Nieważne, wilku, chodź tu, ja ci zagram na flecie moim.
Dobra, idziemy do chaty.
Ja ci gram na moim plecie. Ej, weźcie zajdźcie do karnawal, bo tam można dobre rzeczy robić.
Co to jest? Jakiś no...
I to jest takie coś.
Ten nowy event?
Tak. To jest takie fajne i tam można dostać candy corny za strzelanie normalnie.
Uuu.
I tam jest też rifle za darmo. Znaczy takie <laughs> rifle, no rifle jest.
A gdzie to jest, to ja nie mam zielonego pojęcia.
No zobacz na mapie koło mnie to jest.
Aha.
Ja też właśnie oswajam mojego pysiaczka. Dobra, ja ostatni raz muszę mu zagrać na plecie. I on będzie tak nam pomagać w...
Aha, bo to był widz, dobra, XD. <laughs>
On tak będzie nam pomagać w...
Dobra, widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też się udostępnicie ten film, dalej też będzie Bailando z góry każdemu i dziękuję.
Toku się nazywa.
Ja się z wami żegnam, także cześć, na razie.
Dobra.